Bo Kaczor może mnie zabić, jak powiem coś złego. Dlatego już wiem, że mi się ten numer spodoba na pewno. Już jest banger, już jest zajebisty. Wow, Nikita! Super artystka w ogóle, szanuję ją bardzo.
Welcome to the
O kurwa, ale kombo nam tutaj zajebało, o kurwa. Dobra, ja nie... Ale kurwa kombo, człowieku. Zajebiste. Brakowało właśnie tylko top producerów z Polski.
Może być. A czy słuchałeś może nuty Power Up od Young Multiego?
Crackers.
Już za późno było w nocy, kiedy krew po nożu ciekła na izbie druciany kocyk. Jeszcze nie chcę z wami żegnać. Niby pięknie gra orkiestra, tr, tr, boli mnie życie,
Siema Young Multi, o której robi?
kiedy harujemy znowu i
Pozdrawiam
Ale
latamy po
Patrycję i kota Michaela.
mnie coś zabolało, kurde. Sorry, alergia, alergia, alergia.
orbicie. Ziomek, czy to jest piękne? Proszę pomóż, Panie Boże, bo się duszę jak w konserwie. Kilku braci masz wokoło, do dziś boisz się zaufać. Bita lufa, lata mucha, nie wiesz, gdzie pomocy szukać. Czy to już koniec?
Czekajcie, muszę się załatwić. <clears throat>
Ktoś wykupił pominięcie piosenki. Mam nadzieję, że Song Request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił 15 tysięcy punktów. Omega lul.
Dobra, już jestem. <clears throat> Mam dalej.
Za Michały cię dojadą, mamę przytulą nad grobem. Znicze pod blokami świecą, tato zapity na linie. Dzieci w domach dziecka płaczą, mówią kurwa takie życie. Mimo że słońce na niebie, kurwa dawno go nie widzę. Dziecko bomba wysadziła w oczy, powiedz czy ja widzę. Mama płacze tam na niebie i pamiętaj, że to koniec. Padaj je, zapchaj dolary i kurwa pierścionki złote.
Po policzkach płyną łzy. Czekam, gdy znów wyjdzie słońce. Będę łapać wszystkie sny, a o tym, co złe, zapomnę. Daj czas.
Mam pytanie. To jest kontrowersyjne, ale już kiedyś to zauważyłem. Nie wiem, czy pamiętacie. Nie wiem. Słuchajcie. To już kiedyś zauważyłem, ale nie wiem, czy widzicie to, ale za każdym razem, jak Nikita ma teledysk, to ona się... W każdy klip jest sztucznie wyszczuplony. Jest zrobiony tak, że to jest jakby... Zobaczcie, jaką ma ściśniętą głowę, kurwa. To jest nienaturalnie ściśnięta głowa.
Zobacz najnowsze komentarze.
To jest jakby... To jest zrobione tak jakby 16:9, ale ściśnięte, kurwa. I człowieku, mega to dziwnie wygląda. Na poprzednim klipie Nikita też miała coś takiego. I to już kiedyś w ogóle widziałem. W którymś, nie pamiętam, w którym to klipie było, ale w którymś klipie oglądaliśmy i też to zauważyłem, kurwa, że jest zrobione. Nie tu czasem?
Nie.
Tymi ruchami.
Gdzieś, kurwa, gdzieś w którymś klipie. Tu?
Kurwa, co jest z tym jebanym internetem do kurwy jebanej?
Tak, tu też! Tu też jest to jest. Zobacz, jak dziwnie tak kurwa jest ściśnięta głowa. Widzisz, o co chodzi? Widzicie to czy nie? Że jest jakby tak, aspect ratio jest takie kurwa zjajowate. Nienaturalnie zrobione. Zobacz, zobacz, widzisz, o co chodzi? Takie widać, że to jest tak ściśnięte kurwa. Że jest tak, że jest nagrane szerokokątne, ale jest ściśnięte. No nie? Bo na innych klipach tak nie ma u niej. Ciekawe, ciekawe, czy to ona na przykład mówi, żeby ją na przykład wychudzili. No nie? Ciekawe. Ciekawe.
Co koi nam wszystkie rany. Daj czas i więcej się nie spotkamy.
Nie spotkamy się na pewno, wszyscy tam za nasze grzechy, wierzysz? Czy dalej kochasz mamonę? Wczoraj ole, piątka gole, a na stole wódka leży. Między niebem a betonem słychać jadowitych węży. Jestem sobą ziomek, wierszem, przy którym kurwa utoniesz. Za kasę by cię zabili, a z różańcem w ręku patrzą pijani rodzice
Mam vibe Gimpsona trochę.
bili i przypalało żelazko.
To dobrze akurat, bo to jest GOAT rapu.
Bra! Chory świat spadł dawno na psy. Koło kręci się fortuna, wolę mordo kromkę chleba, wolę by zabiła kula, ale zostać przy korzeniach. Jebać, nie chcę słuchać tego więcej, że obcięli ręce i powiesił się w łazience. Popalone styki elo, pozdrawiam cię dobra duszo, znicz dopala się do końca jak na kokainie z kurwą.
Po policzkach płyną łzy.
GOAT, zajebisty numer.
Czekam, gdy znów wyjdzie słońce. Będę łapać wszystkie sny, a o tym, co złe, zapomnę.
Widzowie, W na czacie.
Daj czas, co koi nam wszystkie rany.
Duże W, duże W.
Daj czas i więcej się nie spotkamy. Po policzkach płyną łzy.
Wow, czemu to ma tak dużo dislike'ów?
Fajne, ale ciekawe, czy TRRRT TRRRT słuchali Power Up TRRRT od Young Multiego.
No. Ej, straszne, strasznie kurde jakieś komentarze negatywne. Nie rozumiem. Dobra. <clears throat>